Pomidor.
Staram się nie dać po sobie poznać w takich wypadkach, aczkolwiek były to w wieku młodzieńczym, były to skarpetki.
Niedziałająca gra komputerowa.
Nawet jak był, to nie pamiętam.
Skarpetki.
I lose some important person on this time.
Rózga.
Nie ma takiego.
Tutaj jest śmieszna sytuacja, bo w którymś roku, kilka lat wstecz, zostały pomylone etykietki do prezentów, no i mi przypadł prezent z bokserkami męskimi.
Kiedyś rodzice zapomnieli o moim prezencie i miałem dostać piłkę, ale okazało się, że wszyscy dostali prezent, a mojego nie było pod choinką.
Myślę, że nie było takiego, bo mam bardzo dobrą rodzinę.
Nie było takiego.
Nie było.
Nie pamiętam, czy był takowy. Muszę powiedzieć szczerze, że z dzieciństwa pamiętam jakieś takie prezenty nietrafione. Ciężko mi dzisiaj sobie przypomnieć, jaki to był, ale wiem, że zdarzyło mi się z 2 czy 3 razy jako dziecko płakać.
Rózga.
Za małe skarpetki.
A i nie pamiętam. Nie wiem, chyba nie było takiego.
No nie przypominam sobie takiego. Pewnie coś się zdarzyło, ale nie na tyle istotnego, żeby pamiętać.
W sumie takiego nie było zawsze. <laughs> Dziękuję za wszystko, co mam.
No chyba w przeszłości, jak byłem gdzieś tam małym dzieckiem, to nie za bardzo cieszyłem się z książek, bo wolałem dostać czy jakieś gry, czy przykładowo piłkę, więc chyba wskazałbym to.